Powinno być ok. Okej. No dobra, widzę, że jesteście, to super. Okej, dobra. No, witam, witam. Witam, witam serdecznie z tej strony. KingMichael. Miło was widzieć po długim... No długo się nie widzieliśmy, tak? No. Wow. Wow, jakie donate. Ja tutaj testuję donate. Testuję, więc się nie dziwcie. O Jezus Maja.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego. Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
No dobra. Tak wygląda donate od 1 do 4 złotych. Tam macie w link opisie. No dobra. Nie będę was marudził. Dobra, idziemy grać, mówię Star Planet. Dobra, ja sobie tym zwierzakom coś się opiekuję. Nie wiem, czymś to piłka. Aha, okej. Ale można oszukać, nie? Ile się naklika, to ile się da i... Wow, wow, wow. Gratulacje, level 3. No i super, naprawdę. Dobra. Ja <laughs> nie... Ja się jaram, po prostu się jaram, bo po prostu sami wiecie, ja tutaj już długo nie gram, więc sobie zobaczę. Odblokuj pierwszą animację przy 6. levelu. Aha, czyli muszę mieć 6. level, żeby mieć odblokowany czegoś takiego. No dobra, spoko, spoks. I pyk. Dobra, no dobra, to ja będę pisał z kimś. Nie wiem, z kimś, obojętnie.
Może ktoś się będzie, może ktoś będzie miły. Ktoś w ogóle napisze czymkolwiek. Ktoś pisze. No i nikt nie pisze. Chudy byczek X. 9. No hejka, skąd to zwątpienie? Serio. Jesteśmy na live'ie. Spox. <laughs> Uuu, 21 level ma. O, ciekawe, to bardzo ciekawe. Okej, dobra. Ja wiem, że centrum handlowe level 8+, to ciekawe. Ja idę tutaj zobaczyć. No co tu mamy, co? Przyszedłem po to, żeby dostawać z tego hajsu od zwierzaka. Już jesteśmy najlepszymi przyjacielami. No i git, no i gituwa, najbogatsza. Najbogatsza. Nieaktywne konto. Okej, dobra. Dobra, dobra. <laughs> Dobra, przyjaciel, ktoś mnie dodał. Mr Polska 4 chce być twoim przyjacielem. O, ciekawe. Mr Polska. O, fajnie. Miło mi, że dodał. Fajnie. Ja no bym przyjął do znajomych, ale sami zobaczcie, ja mam 111 przyjaciele czegoś. 111 przyjaciół. No i większość kont po prostu nie używają. Mógłbym je po prostu usunąć, nie? Ale mógłbym cię przyjąć, czemu nie? Przyjmę cię. Mhm, przyjmę cię. Czemu nie? A jesteśmy znajomi? Tak, jesteśmy znajomi. Może dzisiaj coś, może z nim będę, może coś będę pisał. Cześć. No zobaczymy, czy o coś się napisze. Ile ma? 52 level. Uuu. Ale jaki takie kurcze skin ma niezłe. No mógłbym w sumie dodać do najlepszego przyjaciela. Ciekawe, że czy mnie przyjmie.
Znam kanał Rainbow MSP, znam. Znam. Oczywiście to jest mój kolega, nie? Mój kolega. Tak naprawdę. No i długo tutaj nie grałem, długo nie gram. No i patrzę, kto, on tak naprawdę mi wysyłał te fame. Subika postawiłam. Subika postawiłam. O, to ciekawe. Ona ma konto. On ma 7. Zbieram grafki, mam 2 do 1000. O, dobry pomysł! Ej, może zbierajmy ten, to. Co to jest? Aha, to jest chyba... Aha, stwórz i oceń. Dobra, to nie, teraz to nie. Widzę, że was jest dwa osób. Możecie coś pisać. Miło was po prostu widzieć. Dobra. Dobrze, czyli słychać. Okej, jest YouTube. W sensie funkcja nie jest jeszcze dostępna. O, od kiedy to jest YouTube? W sensie na Movie Star Planet. Napiszcie coś. On ma 1 649 000 zarobionych Star Coinsów. O, ja cię kręcę. Ja mam zarobione 24, prawie 25 tysięcy. Wow. Kiedyś kupiłem raz VIP-a. Raz kupiłem kiedyś. Jaki dużo like. Okej, spoko. Wow, Gear VIP unikaty. Ja go zaproszę do najlepszego przyjaciela. Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Gothic Rainbow. No tak, to jest mój kolega. Tak naprawdę. On codziennie gra na tym Movie Star Planet. No i spoko, nie? Dobra, zobaczę, ile mam. 79 autografów. Może uzbierajmy 100 autografów. Cześć moi kochani, moi kochani. Zbieram grafy. 79 na 100, bo ja mam 79 na 100. Dobrze patrzę. A to są grafy, tak? Autografów. Dobrze, 79. To jest autografy.
Brakuje mi 562 095 fejmów. Ale jaja. No szok. Ile tego jest, co? Dużo. Star Whip. Star Whip. Na rok. 213 zł. Boże. Dla mnie to... No dużo, no w sumie no trochę kosztuje tego, trochę no. Ale nie aż takie drogie, ale to dużo, dla mnie kosztuje dużo. Ale zobaczcie sami, to jest na rok, to jest tanio, bo 3 miesiące to jest 123 zł. Więc warto tego kupić. No i kasa, 120 825 diamondów. No to widać, że coś ma z tego, coś wynika z tego, że to ma sens, żeby to kupić, ale sami wiecie dobrze, że ja tutaj nie gram Movie Star Planet, tylko dzisiaj wyjątkowo gram. No oczywiście nie dzisiaj, tylko na live wyjątkowo gram Movie Star Planet. A co to za to jest? Top. Mhm. O, co oszpeca rzęsy. Siema. To member. Oni chyba pochodzą z przyszłości. 1 maja. Czekajcie. W sensie, że ja piszę o 20:35, a to jest 18:35 tak naprawdę. Teraz jest 18. Ale dziwne, ale dziwne. No ktoś ogląda, bardzo ciekawe. Dziwię się, że jak ktoś tutaj ciągle ogląda, ale nie pisze. No chyba, że ktoś tutaj ogląda na telewizorze, to okej, nic się nie stało. Mam tu dwa zwierzaków mam, tak? Rozumiem. Dobra, to ja się teraz zajmę z delfinkiem czymś. Hyp, hap, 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 jedz, jedz, ham, ham, ham. I burger se zjedz. No i smacznego. I teraz sobie go myjemy. A tak się zastanawiam, tak z ciekawości. Aha, to trzeba poklikać. Dobra, ja sobie go poklikam. Okej. O, wo, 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 wo. Ojeny. Nie, to za trudne.
Oszukam przeznaczenie. U, trzeci level. O, to super. Ciekawy maksymalny level, ile to jest? Chyba 50 albo 100. Kto wie? Na pewno dużo osób, większość sporo wie. Jak ktoś gra dużo Movie Star Planet, to na pewno wie. I jeszcze właśnie bym jeszcze zajrzał do tego. Do domu tego. Dom, nie wiem kogo, ale tam pierwszy na topie. Ach. <laughs> Dobra. Miło się z tobą bawiło. Już, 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 już. Thank you. Miło. Pokój dzienny. No tak to wygląda moje mieszkanie, tak? No tak to wygląda. Ogród. Nic nie mam. 5 lajków mam. 5 lubię. A to czekaj. Pokój. Serio, ja w ogóle tu nic nie mam. Nic ani trochę? Nic. A zobaczę u niego w domu. Jeśli chodzi o mojego kolegi. Jestem sam ciekaw. Uuu, o, ile ma zwierzaka. Tylko ma 0! Ej, on w ogóle się nie opiekował tego zwierzaka. W ogóle. Nic nie ulepszył? Nic. A, to ciekawe. A jeszcze zajrzę, bo on ma 52 level. Jak on się nazywał? Rainbow Skatem SP się tak nazywał. Ma 52 level. Ej, no, nie to. 52. Ej, a czy nie przypadkiem go nie mam w znajomych? Nie, to nie on. To no. Mam go w znajomych. Ale się dziwię, że on... Może on nie gra, albo odrzucił mnie. Nie wiem. Nieważne. Dobra. Zobaczę jego dom. Zobaczę.